Drodzy Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Was na starcie. Na starcie questu.
Jak myślisz, co cię czeka na trasie?
Na trasie nie wiem, jakieś gry i zabawy.
To co to będzie na tym... Na tym...
Dobra Jakieś zabawa? Podchody?
Wiecie, gdzie iść?
Nie. Nie.
Wszyscy są zadowoleni, pies też, to jest najważniejsze. Na starcie questu, który będziecie mieć tą możliwość, tą satysfakcję przejść po raz pierwszy. Po raz pierwszy w gminie Brody jako pierwsi uczestnicy. Witam serdecznie przedstawicieli Regionalnej Organizacji Turystycznej Województwa Świętokrzyskiego, Fundacja e, Questingu. I uwaga, one współtworzyły ten quest.
Przeprowadzi nas e, w dawne czasy, ale jednak we współczesnej formie. Mam nadzieję, że wszyscy są zaopatrzeni w ołówki, w dobry humor, tak? Także powodzenia, powodzenia szkołom i mam nadzieję, że rozwinie się quest w naszej gminie na inne formy przejścia, bo tutaj mamy quest pieszy, stworzymy może jeszcze quest rowerowy, mam nadzieję.
My też!
Trzy drogowskazy podpowiadają, zobaczcie.
Jak tam rozwiązaliście zagadkę?
Tak.
Chyba tak.
Chyba tak.
Jak było, powiedzcie mi?
Fajnie.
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 A były jakieś problemy?
Trochę.
No z czym były problemy?
Ze schodami.
Jak po trasie?
Fajna. Łatwo było.
Łatwo było?
Fajna trasa.
Jakie wrażenia?
Nie było łatwe było.
Są trochę rozczarowani.
Myśleliśmy, że po lesie będziemy łazić.
Tak, że się ubrudzą, podrapią.
Chociaż w sumie to dobrze, że się nie
ze zwierzętami.
I jak było?
Było fajnie.
No super było, tak. Bardzo dobrze się bawiłyśmy.
Jestem, jestem, jestem.
Gotowi?
Jak tam przejście? Powiedz, opowiedzcie troszkę.
Fajnie, na luzie.
Siedliśmy sobie na ławeczce, pisaliśmy.
Ile mijaliście placów zabaw? Tylko po cichutku.
Nie podpowiadajcie.
Nie podpowiadajcie. Kolejne pytanie. Jakiego koloru są litery przy zegarze kwiatowym tworzące napis gmina Brody? Jakiego koloru jest tło baneru z napisem Park Linowy? Ile jest przejść dla pieszych ze wzniesieniem? Jako Regionalna Organizacja Turystyczna, bo to dzięki tak naprawdę nim mogliśmy się dzisiaj pobawić, między innymi dzięki Rotowi, e, ale tak naprawdę dziękujemy Wam, że żeście byli. Pani wójt w imieniu wójta gminy Brody, czyli pani Marzeny Bernat, zastępca wójta, ma dla Was niespodzianki. E, Dla wszystkich, bo tak naprawdę wszyscy jesteście zwycięzcami, bo wszyscy ukończyliście ten quest.
Dla wszystkich.
Pamiętajmy, że quest powstał nie tylko za, dzięki zaangażowaniu gminy Brody i Regionalnej Organizacji Turystycznej, ale przede wszystkim dzięki Ministerstwu Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, które to y, przeznaczyło dotację w wysokości trzydziestu tysięcy złotych na stworzenie czterech questów w regionie świętokrzyskim.
Oprócz gminy Brody, w której właśnie się znajdujemy, questy powstały w gminie Bałtów, w gminie Masłów, a także w gminie Bielina.
Serdecznie zapraszamy.